Jaki to jest komfort, jak się ma stół. Dzień dobry, szanowni państwo, to wasz ja. Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Ostre! Będziemy gadać o hundurze od LKW Knives, czyli od Wołodii. Dla staruszków nożowych od Wołodii, dla trochę młodszych nożomaniaków od LKW Knives, czyli Libra Knife Works od Radka. Nie przedłużając, weźmy się za recenzję hundura, co po islandzku oznacza psa. Tak, tak, polscy nożownicy mają coraz lepsze klucze do wymyślania nazw. To jest nóż ręcznie robiony w kategorii, powiedziałbym, budżetowej. Oczywiście pojęcie budżetowe to pojęcie względne, ale ten nóż w pochwie z kydeksu kosztuje 390 zł. Pogadajmy.
We're living good. A bunch of redneck Robin Hoods. Bunch of redneck Robin Hoods. Hey, we're living good. Back in the woods.
Na początku się w ogóle zakręciłem, myślałem, że to jest Crusher, ponieważ chyba najpopularniejszym modelem, który robi Radek, czyli Wołodia. Będę mówił Wołodia, bo Wołodia to jest jego ksywa, którą operuje na przykład na forum knives.pl. Od lat, lat, lat. Napisał mi Radek, że noże robi od 2005 roku, czyli to zaraz będzie 20 lat, nie? No, niektórzy mają taki przebieg, ale od 2013 roku LKW Knives istnieje jako firma, więc w tym roku ma dziesięciolecie. Wszystkiego najlepszego. Jak wiecie, jak rozmawiam z człowiekiem, który robi noże, to proszę go o wysłanie mi wypełnienie ankiety takiej, żebym oprócz tego, że mogę Wam pokazać nóż, żebym też Wam mógł coś powiedzieć o człowieku i jego działalności. Libra Knife Works, w skrócie LKW Knives, co jest wygrawerowane na głowni. Wszystkie linki do social mediów oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam do tego, żeby okazać mu odrobinkę miłości lajkiem. No ja wiem, lajki coraz droższe, ale może się ktoś da przekonać, nie? Noże robię od 2005 roku, zawodowo od 2013, tak jak Wam powiedziałem. Dlaczego zacząłeś to robić? Zawsze lubiłem noże, po prostu chciałem sobie zrobić, miałem taką umiejętność i wyszło. Zacząłem robić dla siebie, po czasie dla innych. Z czasem przerodziło się to w zawód. Szok, nie? Wszyscy mają podobną historię, ale tak to działa w ogóle. Nie ma cechu rzemieślników i tak dalej, i tak dalej, więc zazwyczaj jest to albo zajawka, albo hobby, albo zainteresowanie. Później chce się spróbować i później, jak pytam ludzi, którzy robią noże, powiedzmy zawodowo, to na pewnie 100 przypadków 95 jest właśnie takich. Czy produkcja noży to Twoje główne zajęcie, czy praca dodatkowa? Jest to moje główne zajęcie. Wiek nożownika 34 lata? Kurde, a myśmy sobie po imieniu mówili, no nie.
<laughs> Z jakiego regionu Polski pochodzisz? Okolice Częstochowy. Czy jeździsz na zloty lub gdzie można Cię spotkać? Jeżdżę na wszystkie polskie zloty związane z Knives.pl oraz okazjonalnie na targi poznańskie Eurotarget Show. Jakie są jeszcze ważne i nietypowe informacje, które warto by było zaznaczyć? Nóż Crusher XL został wybrany najlepszym nożem wystawy Knife Show 2017. Było super. Crusher w formie jest podobny, on nie ma fałszywki, bo Hundur ma fałszywkę, to zaraz Wam powiem, ale to Crushera znam tylko ze zdjęć. Nawet rozmawiałem z Andrzejem, którego mieliście okazję poznać, jak ktoś oglądał film Bushcraft z fotografem nad Zalewem Koronowskim, byłem z Andrzejem. Andrzej jest fotografem od ponad 40 lat. Ma oko do proporcji i rozmawialiśmy, że ten nóż jest wyjątkowo fajnie zaprojektowany, bo jest taki proporcjonalny, on jest taki harmonijną ma formę. Jeżeli tak można powiedzieć o nożu, jeżeli ktoś noża używa do strugania patyka i do cięcia pomidora w kuchni, to pomyśli sobie, że jestem nienormalny. Ciężko się spierać. Podobno nie ma normalnych, są tylko niezdiagnozowani. Zawsze pytam wytwórcę, jaki jest jego ulubiony model i jaki jest klientów. Wołodia napisał, że zarówno jego, jak i jego klientów ulubiony model to Crusher. Tak jak obserwuję właśnie fanpage chociażby LKW Knives, to chyba często Wołodia wrzuca, że robi właśnie hundury i crushery. Aha, a miałem wam powiedzieć, bo robi bardzo fajne, takie pukko, ale takie raczej z tych nowocześniejszych, bo Wołodia teraz też chyba najwięcej używa tej mikarty takiej brązowej, jutowej, piaskowanej, więc ona nie jest zupełnie gładka. Wymarzony twój święty graal, którego chciałbyś sam mieć, używać, i napisał mi Wołodia, że podoba mu się składany Lion Steel, ale nigdy nie było mu dane go posiadać. Nie zapytałem cholera w sumie, który Lion Steel, nie wiem. Zakładałbym, że SR1, bo jest taki raczej popularny, a Wołodia, jak każdy gość, który robi noże, ma łapę jak bochen chleba, a ten SR1 to jest taki dosyć duży, więc może to ten. Radek, jeżeli oglądasz, to napisz, czy miałem rację, czy SR1, czy jakiś inny model Lion Steela Ci się podoba. Najlepsze wspomnienie i najgorsze związane z działalnością. Najgorsze wspomnienie związane z działalnością to pożar w warsztacie w 2014 roku, kupa bałaganu, ale skończyło się w miarę dobrze, budynek nie ucierpiał i udało się wszystko naprawić. Drugie złe wspomnienie to chyba obecne czasy, drożyzna na rynku materiałów i podatki. To tyle o Wołodii. 10 lat w zawodzie, a prawie 20 w zawodzie od początku działalności, dodając czas niekomercyjny, więc kawał czasu. Wołodia, mam wrażenie, jest jednym z tych nożowników, którzy może nie bardzo, ale mniej na pewno udziela się w social mediach. Po prostu robi swoje. Nie widać go tam, żeby gdzieś tam się udzielał specjalnie. Chyba nie jest też w żadnym gangu, nie, że tak powiem. Po prostu robi swoje, co doceniam i spoko. Wystarczy tego babulenia, pogadajmy o samym nożu. Tak wygląda. Zacznijmy od danych technicznych. Długości całkowitej ma 240 mm.
Czyli takiej średniej wielkości, powiedzmy, nóż z głownią stałą, nie? No bo to nóż z głownią stałą, full tang, czyli wykonany z jednego kawałka blachy, plus okładki z mikarty, skręcony na śruby imbusowe. Wpuszczone fajne, nie wystają nic, więc czasami gdzieś tam wystają i może nie, że kłują w rękę, czy że robią tam bąble, czy coś, ale to czuć, nie? Jak jest gładka rękojeść, to jest... Zresztą o rękojeści zaraz pogadamy. Najpierw dane techniczne. 240 całości, ostrego 110. Grubość blachy to 4,4 mm, czyli kawał chama, można powiedzieć. Znaczy, może kawał chama nie, no ale na pewno z tych grubszych. Ma fałszywkę. Ja nie przepadam za fałszywkami, bo właściwie fałszywka powoduje, że ma większe zdolności penetracyjne. Ten sztych jest taki jakby zaostrzony, powiedzmy sobie, z obu stron. Generalnie chodzi o to, że jest pocieńkowany grzbiet, żeby lepiej się wbijał. W takiej działalności leśnej to chyba nie za bardzo jest potrzebne. Na szczęście tutaj ta fałszywka nie jest tak mocno ścięta, że faktycznie jest krawędź, którą od bidy jakby się uparł, to by naostrzył, tylko jest tylko trochę sfazowana tak naprawdę, że zostało tutaj sporo mięsa, więc mniej trochę tyra pałkę przy batonowaniu. Tak wiem, nóż nie służy do batonowania, do rąbania jest siekiera, bla, bla, bla. Myślę, że wszyscy chyba jesteśmy już na kolejnym etapie, nie musimy tego wszystkiego gadać. Faktycznie nóż nie jest do rąbania, do rąbania jest siekiera, natomiast jeżeli się używa w terenie jednego narzędzia, to czasami niestety chciał, nie chciał i wbrew zasadom stosuje się go niezgodnie z przeznaczeniem, nie? Czyli używa się go na przykład zamiast siekiery albo na przykład zamiast łopatki 4,4 mm. Co powoduje, że mimo że jest niezbyt długi, no bo 24 cm całości, 11 ostrego, to powiedziałbym, że jest średniak, taki no uniwersalna długość. Ale przez grubość blachy i przez to, że on jest dość szeroki, ma dość szeroki profil, waży ćwierć kilo, 250 gramów. Ale czuć zapas mocy. No ale nie jest na tyle ciężki, ta głownia 11 cm powoduje, że jak trzeba nim popracować dłużej, to się ręka tak strasznie nie męczy. Bo to też różnie bywa, szczególnie z dłuższymi nożami, że ta ręka po czasie się męczy, ale z drugiej strony ile tak naprawdę w naszej działalności się pracuje tym nożem, szczególnie takim dłuższym. Jeżeli już się pracuje, to pracuje się krótszym albo zupełnie maleństwem, nie? Typu Mora 1.0, bo w drewnie czy coś, więc tak do takich prac obozowych spoko. Jeżeli ktoś na przykład kupuje sobie właśnie, jest po angielsku mówią na to one tool option, czyli nie nosi ze sobą piłki składanej, nie nosi ze sobą toporka czy siekiery, tylko do wszystkiego używa noża, no to może przy tych 11 cm mu trochę brakować, no bo wiadomo, jak chcemy przebatonować jakieś tam drewno na pół, na ćwiartki, czy coś do ognicha, czy przebatonować coś, jakiegoś suchara leżącego na opał, no to to 11 cm może trochę brakować, ale z drugiej strony też jak się używa jednego narzędzia gdzieś tam w terenie, no to rzadko kto potrzebuje nie wiadomo jakich pniaków, nie? Do palenia. Zazwyczaj się używa tak naprawdę gałęziówki, no a do gałęzi takich to spoko wystarczy te 11 cm, więc oczywiście to jest kwestia zastanowienia się, przemyślenia i dobrania narzędzia pod siebie. Ja też między innymi dlatego robię te recenzje, żebyście mieli przekrój różnych opcji, no i żeby może gdzieś tam pomóc w wyborze. Wiadomo, jak ktoś ma 85 tysięcy noży, no to pewnie ma różne długości, różne grubości, różne kształty, profile głowni i tak dalej, ale jak ktoś potrzebuje jednego, czy tam Chce sobie zrobić małą kolekcję, no to im mniej tych egzemplarzy, tym pewnie trzeba sensowniej wybrać, trzeba się bardziej zastanowić. No to też kwestia budżetu, wiadomo. Twardość to 59-60 HRC. Pytam zawsze rzemieślnika, w jaki sposób mierzy, czy mierzy pilnikami, czy mierzy twardościomierzem, czy podaje po prostu po temperaturze hartowania z tabelki. Wołodia mi napisał, że mierzy twardościomierzem, no i że sam hartuje, bo też pytam, bo czasami niektórzy rzemieślnicy nie mają pieca, wysyłają. To nic złego, nie? Ja uważam, że niekoniecznie. Jeżeli ma się hartować jakoś tam chałupniczo, czy jakoś tak może niepewnie, to też uważam, że lepiej wysłać do kogoś, kto ma profesjonalny piec i zahartuje to tam za paręnaście złotych. No ale Wołodia wszystko robi sam, wiadomo, od 10 lat prowadzi firmę, więc pewnie ten park maszynowy ma już wyposażony tak, żeby być samowystarczalnym też, to zrozumiałe. Wykończenie, jak widzicie, to stonewash, czyli teoretycznie nie widać rys, ale jak widzicie, przez to, że uważam, że Wołodia jest jednym z ludzi, którzy robią najlepsze kydeksy. Ja nie jestem zwolennikiem kydeksu. Jak już jest nóż w pochwie kydeksowej, to często one grzechoczą, często gdzieś tam ten kydeks jest tak sobie spasowany, czyli właściwie sprasowany. Gdzieś tam ma szparki, gdzieś tak tą głownię trzyma nie tak jak powinien, albo nie do końca pewnie. Wołodia jest jedną z osób, która robi naprawdę te kydeksy takie, wiecie. Zresztą to słychać? I to widać. Tutaj nie ma prawa się nic stać. Oczywiście poniekąd jest to też związane z samym kształtem noża, bo są noże takie, wiecie, bardziej śledziowate czy coś, gdzie trudniej zrobić kydeks, ale są noże w takiej formie klasycznej, powiedzmy, gdzie jest jelec i tak dalej, gdzie mając dobrą prasę, bo nie wiem, jaką prasę ma Wołodia, czy ma prasę jakąś samoróbkę z mikrogumą do ściskania, czy ma prasę próżniową, czyli taką, gdzie się wysysa powietrze i dociska się ten kydeks. W każdym razie widzicie, nie? Każdy element, łącznie jest tutaj z wyjściem szlifu, jest odbity, więc to musi być coś, co ma naprawdę potężną siłę. Ale odwdzięcza się to tym, że ten kydeks jest naprawdę faktycznie spasowany. Pochwa jest tak zrobiona, że można ją nosić z lewej, z prawej, w pionie, w poziomie, nawet od bidy można by ją odwrócić do góry nogami, jak na przykład jeżeli ktoś lubi w terenie nosić sobie przy szelce od plecaka. Nie ma tekloka, tylko ma szlufkę. To przypięcie do szelki plecaka by trzeba pokombinować, inne mocowanie sobie zrobić. Powiem wam, dlaczego mnie wkurzyła straszliwie ta pochwa, ale to też za sekundę. Wracając jeszcze do specyfikacji technicznej, blacha. Blacha to O2, czyli NMV, czyli blacha narzędziowa do pracy na zimno. To jest bodajże stal niskostopowa, więc ona nie ma wielu składników. Jest to blacha przyzwoita, jest to blacha niedroga, jest to stal, która dobry ma stosunek twardości, retencji ostrza, czyli trzymania ostrości do udarności, czyli do odporności na uszkodzenia. Zazwyczaj się stosuje do robienia większych noży, jakichś takich właśnie do lasu, survivalowych, bushcraftowych, terenowych, obozowych, jak zwał, tak zwał. Rzadziej się ją stosuje do mniejszych nożyków, czy tam do noży EDC i tak dalej. Głównie, wydaje mi się, że głównie dlatego, że ona jest strasznie nieodporna. Znaczy, może strasznie to przesada, ale jest podatna na korozję, czyli na rdzę. Stonewash tutaj nie pomaga. A gdyby była jakaś powłoka albo trawienie czy coś, to pewnie by pomogło. Natomiast po stonewashu widzicie, przez to, że pochwa jest tak dobrze spasowana, co jest plusem, jednocześnie minusem jest to, że no zostawia rysy. Od wkładania, od wyciągania zostawia rysy na głowni i ten stonewash nie pomaga. Ja go używam od paru miesięcy i uczciwie był ze mną przynajmniej na kilkunastu wypadach. Używając tego noża, wkładając i wyciągając do pochwy, która jest w zestawie, to, że nie będziecie mieli rys, to pewnie niemożliwe. Te rysy się pojawią właściwie od razu. To nie jest nóż, który się kupuje na półkę. To jest nóż, który zazwyczaj ludzie kupują, żeby go tyrać. No i fajnie, i właśnie do tego jest. Mi się też strasznie podoba, strasznie podoba, nie powinno się mówić, to jest głupie. Bardzo mi się podoba forma tego noża. Mimo że wolę chyba węższe głownie. Bo one mają wtedy troszeczkę inny brzuszek, one mają troszeczkę lepszy czubek, żeby go właśnie na przykład wbić, żeby używać jako ośnika i tak dalej. Tutaj kawałek tego sztychu jest i można nim i trochę powiercić, i można gdzieś tam go wbić, żeby używać ośnika. Oczywiście przy 11 cm, jak go wbijecie w uchwyt tak uczciwie, żeby sobie nie zrobić krzywdy, żeby się nie wkurzać, że tam się gdzieś giba czy coś, no to tutaj zostanie niewiele. Ale do robienia jakichś mniejszych prac w drewnie czy mniejszych konstrukcji spoko daje radę. Sprawdzone. Aha, jeszcze pochwa. Pochwa jest w kategorii kydeksu naprawdę uczciwie zrobiona i myślę, że jest top 3, jeżeli chodzi o kydeksy, taką ergonomię, bo ja nie mówię tutaj o ładności, bo to już jest w ogóle kwestia gustu. To nie jest fikuśna pochwa, nie ma kolorowych elementów, bo czasami robią niektórzy z jakimiś tam zawijanymi elementami z innego koloru, kydeksu i tak dalej, ale to jest zwykła pochwa czarna, natomiast jest bardzo, bardzo dobrze zrobiona. Jak on się zaklikuje, to czuć w łapie, że nie ma szans najmniejszych, nawet gdzieś tam podskakując, biegając po terenie, czołgając się, to tutaj nie ma prawa się coś stać, że on się wysmyknie z pochwy, zgubi, czy no nie daj Bóg gdzieś tam wbije w nogę. Otwory są tak porobione, że można sobie by i było założyć te kloka i właśnie faktycznie szlufka jest na stałe też z kydeksu, jest przykręcona na dwa nity, skręcane, więc można sobie ją dowolnie przekładać, ale tak się wkurzyłem, jak go zakładałem pierwszy raz na pasek. To jest szlufka pełna, widzicie, to jest po prostu pasek kydeksu zawinięty, założony tutaj i tyle. Ale on jest ostry tu. I zakładałem na mój pasek skórzany, to jest jeden z pierwszych pasków, jakie zrobiłem, ma z 7 lat. I jak zakładałem na pasek, to po prostu mi zrobił na całej długości, tam gdzie go przesuwałem, może z 30 cm, taką krechę jasną na skórze, że masakra. Na to trzeba zwrócić uwagę, nie? Jeżeli używacie w terenie paska do spodni albo drugiego paska takiego, wiecie, szpejowego, bo ja też tak często noszę, nie? Biorę sobie drugi pasek, żeby sobie założyć nóż, kaletkę na przykład z zestawem ogniowym i piłę składaną. I żeby móc sobie to odpiąć i zdjąć, jednocześnie nie gubiąc <laughs> spodni, czyli w pasek do spodni mam drugi w spodniach. Jeżeli używacie paska jakiegoś tam parcianego czy z taśmy, to luzik. Nie powinno się nic stać, chociaż nie wiem, czy nie na przykład nie zahaczy, ale Mając skórzany pasek, to może warto sobie przed pierwszym założeniem na przykład wziąć tutaj jakiś papierek ścierny czy coś i ten rant wewnętrzny ostry trochę załagodzić, żeby nie rysował skóry. Spoko. Wkurzyłem się przez chwilkę, ale się nie gniewam. Na grzbiecie jest jimping, czyli nacięcia pod kciuk, żeby się kciuk nie przesuwał i ten jimping jest, on jest gruby, taki rzadki, ale jest ostry, znaczy ostry w sensie dobrze opiera się na nim kciuk. Nie przesunie się, nie ma najmniejszych szans, a jednocześnie gdzieś tam też nie czuć, że on harata kciuk. Rękojeść jest też taka, jak lubię, nie jest wydziwiana, nie jest tu podcudowana, mega wygodna. Przez to, że nie jest jakoś super popodcinana, to i większa ręka pasuje, i większa dłoń pasuje, i mniejsza dłoń pasuje. Grubość też jest taka, że nie jest jakoś super pękata, ale ja mam dużą rękę, bo noszę rękawiczki dziesiątki albo jedenastki, zależy od firmy, ale no nie cierpnie, nie? Bo często jest, często nie. Czasami się zdarza tak, że jest nóż taki terenowy, ale rękojeść jest wąska, bo jak jest pękata, to najwyżej przy mniejszej dłoni może być problem, bo gdzieś tam może się go tak niepewnie trzymać, jakby był za gruby. Ale jak jest wąska rękojeść, to przy dużej dłoni no ma się wrażenie, że on niepewnie leży, nie? W łapie, więc bardziej się ściska. A jak się bardziej ściska i się coś tam robi, no to ręka cierpnie, to czuć po przedramieniu. Ciskacie go mimowolnie bardziej, no i ręka się męczy szybciej, przedramię gdzieś tam cierpnie, a wiadomo, jak łapa zmęczona, no to wtedy trochę bezpieczeństwo pracy też jest mniejsze. Jelec jest wygodny, tu jest lekkie podcięcie na palec, ale to mówię, nie są fikuśne gdzieś tam nacięcia, że można go trzymać tylko w jeden sposób. Jelec jest mocno wysunięty, czyli jak gdzieś tam ręką mokrą, chociaż ta mikarta, ona przez to, że jest piaskowana, ona też jest taka, nie jest chropowata, czuć taką fakturę, ale dobrze się klei do ręki. I nawet jak jest wilgotna ręka czy coś, bo też sprawdzaliśmy, zresztą był dwa razy używany w takiej ulewie, że klękajcie narody i też się nic nie dzieje. Ale dodatkowo przez to, że ma tu trochę podcięcie, a jelec jest dosyć mocno wysunięty, no to jest pewne to trzymanie. Nie ma tam możliwości, bo czasami to też, ja się szczególnie obawiam właśnie o początkujących, że, znaczy każdy się może zagapić. Czasem to jeszcze rutyna, to jeszcze gorzej, no ale ja tak się martwię o ludzi, którzy zaczynają swoją przygodę gdzieś tam z używaniem noża w terenie, że jak jest tego jelca brak, no to gdzieś tam można się zagapić i łapa się przesunie na ostre. Tutaj ten jelec jest super, dodatkowo jest mocno zaakcentowany, ale jest też zaokrąglony, bo często się zdarza, że jelce są nieobrobione. Pewnie kwestia, wiecie, procesu technologicznego, może żeby było szybciej, albo może po prostu przez nieuwagę. W każdym razie niektóre jelce w niektórych nożach są nieobrobione, tu jest obrobiony, więc on nie kuje też w palec. Jest podcięcie, nie jest podcięcie okrągłe. Przy wyjściu szlifu jest podcięcie takie fikuśne dość, co też pewnie powoduje, że on ma taką formę harmonijną. Ale podcięcie jest, więc się go łatwiej ostrzy, szczególnie na płaskich ostrzałkach, na kamieniach. Nie przepadam, jak tutaj podcięcia nie ma, bo wtedy jak ostrzę na kamieniu czy na ostrzałce z Lidla, no to jest do wyboru albo haratanie wyjściem szlifu po kamlocie, albo ostrzenie nie od początku. No, to jest Zazwyczaj się wybiera ostrzenienie od początku, bo kamienie drogie, nie wodne. Jak widzicie, okładki są zakończone wcześniej niż sama blacha, co powoduje, że można go pobijać, bo to niektórzy mówią, że no zbijak do szyb, ale tak naprawdę w nożu terenowym zbijak do szyb. Oczywiście, jeżeli ktoś używa fixta na co dzień gdzieś tam w zurbanizowanym terenie, to w razie wypadku samochodowego czy coś można by tego spróbować użyć do wybicia szyby. Ta dupka jak jest odsłonięta, to super, bo jak sobie właśnie robicie ośnik, czy chcecie go w coś wbić pobijając pałką, to dobrze, że tych okładek tutaj nie ma, no bo można zawsze może coś popękać, można to wyszczerbić, można uszkodzić okładkę, a jak te okładki są cofnięte, no to można śmiało walić w blachę, ale jestem zwolennikiem tego, żeby ta dupka tutaj była w taki sposób zrobiona, żeby nie niszczyć pałki. No, mając tego typu wystający koniec, no jak pobijacie, to pałka się niszczy. Jeżeli to jest bardziej zaokrąglone, czy bardziej wypłaszczone, w Morze Garbergu tak jest, nie? Że tam dupka wystaje, ale ona jest taka właśnie w kształcie, powiedzmy, rękojeści. I to jest chyba najwygodniejsze do pobijania, bo rozpatrując to w kategoriach zbijaka do szyb, no to ten kształt, gdzie kumuluje się siłę uderzenia na małej powierzchni, żeby stłuc szybę w samochodzie, to luz, ale w momencie, kiedy się chce tą dupkę mieć właśnie do pobijania pałką, w terenie do robienia, nie wiem, z noża innych narzędzi, to ta dupka, jak ma taki kształt, większą powierzchnię do pobijania, wygodniejszą, tym bardziej, że z tego po prostu pałka się ześlizguje, raz w tą stronę, raz w tą stronę. Jak jest miękkie drewno, to mniej, no bo to wiadomo, no ale wtedy dużo prądu się traci przy pobijaniu. Czasem noszę nóż z głownią stałą przy sobie na co dzień, no bo wiecie, no akurat mam taką pracę, pracuję w kanciapie, nóż też często mi się przydaje, nawet czasami do skóry używam, żeby coś gdzieś przyciąć, a na przykład do nożyka, do tapet mam daleko, no to sobie używam noża takiego, który mam na co dzień. Jak ktoś pracuje w biurze, to może w ogóle nie potrzebować, a ktoś może na przykład nie nosić ze sobą fixta, może nie móc nosić ze sobą fixta, tylko może nosić ze sobą mały folderek albo gdzieś tam neka pod koszulą czy coś, ale tego typu noże zazwyczaj rozpatrujemy w kategoriach używania w terenie jako noże obozowe, nie? Czy noże do lasu, noże survivalowe, bushcraftowe, semantyka. Chcecie zobaczyć wielkościowo, bo mam akurat parę folderów pod ręką, więc możecie sobie porównać wielkość, żeby mieć świadomość, jak on mniej więcej wygląda. To jest hundur, to jest racik jedynka. Czekajcie, tak żeby mniej więcej ostro się zaczynało. Voyager LK, nie? Czyli ten taki najbardziej rozsądny. No dobra, dlaczego LK i dlaczego bardziej rozsądny, to już pokazuję. Bo to jest XLK, nie? O. Cold Steelowskich XL nie powinno się porównywać, bo to nie jest standardowy w żaden sposób nóż. To jest niestandardowy nóż, no tak się umówmy. To jest Benek, gripek, zwykły, nie mini. To jest Resilience. Dostałem od żony w zeszłym roku. Fajny, nie? No to jest ten lightweight. Zaraz będzie, że szpanuję nożami? No nie, nie, przecież kurczę, oglądacie to same wariaty jak ja, więc ej. To jest American Lawman, więc on ma zdecydowanie krótszą głownię. To tak się kształtuje w porównaniu wielkościowym z folderkami popularnymi. Spoko, jest do używania. Jeżeli ktoś sobie może pozwolić, albo można nosić w poziomie, więc chociaż ja nie lubię w poziomie, ale to pewnie przez to, że mam ten taktyczny wypustek, nie? Z przodu. Bardzo fajne narzędzie. Podoba mi się to, że mimo, że Wołodia jest znany na rynku, że egzystuje na tym rynku kupę, kupę lat, to jednocześnie wciąż można od niego kupić nóż poniżej 400 zł, co jest spoko. On oczywiście nie jest wylizany jak spod obrabiarki CNC, więc gdzieś tam przy wyjściu szlifu jest jakaś nierówność i ją da się zauważyć. Gdzieś tutaj, gdzie jest wyjście tej fałszywki, też jest gdzieś nierówno, ale to są takie nierówności, wiecie, to są takie nierówności, które nie wpływają w żaden sposób na użytkowość. Ja się przyglądam, bo też no, chcę najuczciwiej jak się da zrobić wam tą reckę. Bardzo mi się podoba forma i mimo, że nie jestem zwolennikiem Kydexu, to kto ogląda, to wie, ja jestem zwolennikiem raczej naturalnych materiałów na rękojeści i pochew skórzanych, ale po pierwsze, to zresztą też od dawna mówię, mi się bardzo podoba to, co kiedyś Tlim był kojarzony z tą mikartą brązową, jutową, piaskowaną, gdzie widać tą fakturę tego worka jutowego. To jest bardzo fajny materiał, bo on, mimo że nie jest drewnem, to jednak gdzieś tam mózgowi, nie wiem, oszukańczo, ale wysyła, że to jest taki trochę bardziej naturalny materiał niż na przykład G10. Podoba mi się ta mikarta. Przez to, że rękojeść jest skręcona na śruby, bo wam powiedziałem, że jest skręcona na śruby na klucz imbusowy, w każdej chwili można go sobie rozkręcić, wyczyścić, bo jak nie jest rękojeść klejona, tylko jest skręcana, no to przy stali, która nie jest odporna na korozję, to gdzieś tam może się dostać jakaś wilgoć. Ja parę razy było tak, że odkręciłem gdzieś tam w jakimś nożu okładki i ola Boga! Jeżeli ktoś miałby ochotę sobie trochę bardziej stuningować w momencie, kiedy nóż jest skręcony, a nie sklejany, bo usunięcie sklejanych na epoksyd okładek jest problematyczne, nie? Przede wszystkim też zazwyczaj te okładki są do wyrzucenia. A tutaj można sobie go rozkręcić i jakby ktoś miał taką fanaberię, to sobie zrobić na przykład z drewienka. A można mieć dwa komplety i sobie zmieniać zależnie od nastroju, nie? Buty, torebka, coś, no albo okładziny w nożu. Ktoś może powiedzieć, że o, za gruby. No, ale ma zapas mocy. Ten szlif, powiedzmy sobie, w Stanach mówi się na to saber grind, jak w szabli szlif, czyli mniej więcej, tutaj jest mniej niż więcej, ale szlif podciągnięty do połowy szerokości głowni, przy 4,4, jakby to był szlif Scandi, czyli wiecie, jak wygląda szlif Scandi, niski, wyostrzony zazwyczaj na 0, to by był łupak. Ale przez to, że ten szlif jest podciągnięty powiedzmy tu prawie do połowy, przy 4,4 On przyzwoicie tnie i ser, i cebulę, i pomidora. On nie tnie jak, wiecie, 1,5 milimetrowe nakiri czy nóż szefa kuchni, zrobiony z, wiecie, prawie przezroczystego płatka blachy, ale da się go używać tak samo do żarcia i do drewna i do wszystkiego. Jak ktoś potrzebuje takiej naprawdę żyletki, to nie kupuje takiego noża. Jak ktoś potrzebuje kroić pomidorka na przezroczyste plasterki i zastanawia się nad tym nożem, to znaczy, że coś źle pokombinował. Ale jednocześnie nie ma się co martwić, że kupicie taki nóż i on będzie tylko do drewna, do batonowania, do strugania i tak dalej, a do zrobienia sobie żarcia w terenie będzie potrzebny inny. No nie będzie potrzebny, bez przesady. To jest taki nóż no bullshit. Fajny, wygodny, fajnie wygląda, bo to też jest istotne, tam nikt mi nie powie, nie? Niektórzy mówią, że no okej. Nie doceniasz kunsztu roboty, sztuki użytkowej, nie? No ej, każdy ma inne hobby. Żyj i daj żyć innym, nie? Ciesz się czymś tam, nie wiem, samochodami, albo motocyklami, albo klockami Lego, albo zdalnie sterowanymi samochodami. Kurde, mówimy o hobby dla dorosłych facetów, a 3/4 to zabawki. I to tyle. Hundur. Crusher też jest fajny, a ten XL to już jest w ogóle taki, no, ten Crusher XL to już jest taki mother cutter. Zerknijcie sobie do Wołodii, zerknijcie sobie na Pukko, są fajne. Jak zamówię, to też na pewno zrobię reckę, jak go trochę poużywam. Jak mi Wołodia sprzeda bez pochwy, to może zrobię filmik z pochwienia tego Pukko. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, szacuneczek.